Siema, z tej strony ja, czyli agis, no i w sumie muszę wam powiedzieć, że dzisiaj będzie robiony progres. Dlaczego dzisiaj będzie robiony progres, pytacie? Dlatego, że ostatnio postanowiłem grać sobie w Minecrafta na streamie. Co to robi? No w sumie niewiele, ale robi to tyle, że troszeczkę naumiałem się grać w tą grę. Nie, może, może naumiałem to złe słowo, ale no trochę wiem więcej o tym, co robić, o tym, czego nie robić, prawda? I przede wszystkim wiem też, że muszę ruszyć dupę do e, kopalni, prawda? Ja miałem to zrobić tak troszeczkę poza streamem, mówię sobie jednak pierdolę, pójdę sobie teraz, przepraszam za brzydkie słowo, ale no w każdym razie oświeciło mnie troszeczkę do tego, co, jak i kiedy powinienem robić, prawda? No, ma to troszeczkę sensu, nawet jeżeli e, zobaczymy sobie, że tak powiem, e, na Minecrafta, no to w nazwie jest tak troszeczkę, że trzeba minować i trzeba craftować, a do tej pory to ja tylko minuję, a czy chuj wie, co ja w sumie do tej pory robię, no nie wiem, ale na pewno nie jest to granie w grę. E, Okej. W każdym razie e, ja jestem na poziomie dwadzieścia cztery, trzeba zejść jeszcze troszkę niżej, to na pewno. E, nie wiem, czemu mam złoty kilof, aha, bo miałem genialny plan, żeby pokopać sobie ten obsydian. Wyszło jak zawsze, czyli w ogóle nie wyszło, ale no cóż. Dobra, e, no dzisiaj mówię progres, co nie, tak szybko speedrun i w ogóle kilof w sumie nawet szybki jest. E, dziewiętnaście, osiemnaście, czyli tak, siedemnaście, szesnaście, okej. piętnaście, nie wiem, pogubiłem się, trzy na dwanaście, jakoś tak dwanaście, jedenaście, trzeba na pewno zejść, bo tam, a, bo tam są a, diamenty chyba, nie wiem, tak? Nie wiem. Tutaj będziemy kopać, fajnie będzie, co nie? Tak, tro, trochę to testowe, ponieważ ogólnie to powinienem sobie zrobić jakąś taką porządną kopalnię i tak dalej. E, oczywiście teraz zacząłem nagrywać i mi kurwa ktoś dzwoni na telefon. Niesamowite, co nie? E, bo to ta policja, która mnie ściga, <laughs> słuchajcie, bo no, z A dwa G no to nie będzie tak łatwo, no. Nie będzie tak łatwo. E, oni stwierdzili, że nie poddadzą się, e, no nie poddadzą się po prostu i e, no zostanę skonsumowany przez oddział szybkiej reakcji. E, oczywiście to jest oddział, oddział z G dwa, tak, z A dwa G, przepraszam. E, więc no będę musiał się bać, co nie, no bo przyjadą po mnie jakimś maluchem i co wtedy, no. Jeszcze mi dwójkę wrzucą, no i na to już na pewno nie byłem przygotowany, także będzie ostro, będzie ostro, albo, albo jest, nie wiem, może już teraz jestem trzymany na dobrą sprawę jak zakładnik i wy nie dowiecie się nawet o tym, ponieważ nie, nie mrugnę dwa razy, znaczy dwa razy mogę mrugnąć, ale nie ma kamerki, więc a, trochę słabo. W sumie, a propos kamerki, też taka sprawa, niedługo na moim Instagramie, a link do mojego Instagrama swoją drogą jest w opisie, będzie Q and A, prawda? Postanowiłem sobie zrobić takiego Q and A na Instagramie. Kiedy dokładnie to jeszcze nie wiem, ale powiedzmy za, za jakiś tydzień, dwa na pewno. I to będzie Q and A bardzo możliwe z kamerką, tak? W sensie, jak to będzie działało, mianowicie zrobię sobie takie, wiecie, story, co nie, że tam, no, pytania, no, jak to tam te nastolatki robią, fakty, nie, i ten, i, i, i będziecie mogli Zadać mi jakieś pytania lub, lub dać mi jakieś fakty, albo nie wiem, no cokolwiek, prawda? No ale w każdym razie e, będzie to na moim story i później ja będę odpowiadał e, na, na to prawdopodobnie właśnie w formie wideo, ponieważ e, będę szczery, e, nie, nie ma w sumie niczego, co mnie bardziej wkurwia od pisania na telefonie. Szczególnie jeżeli powiedzmy dostanę tych pytań troszeczkę więcej niż dwa i pół, no to wtedy tego pisania będzie troszeczkę również więcej. Co no średnio mi pasuje. Znaczy, mówię, same pytania są ok, tylko po prostu nie, nie lubię pisać na telefonie, nie jestem tego fanem. Na klawiaturze mam powiedzmy średnio jakieś tam sto słów na minutę, nice! To jest, proszę, proszę państwa, jakaś kopalnia, czy co to tam jest? Nie wiem, na pewno lepsza od mojej, ponieważ moja trochę się pały. Um, że tak powiem, ilość diamentów w mojej kopalni równa się zero i w sumie wytrzymałość tego miecza równa się zero. Czy ty, czy ktoś tu chce ze mną w kulki lecieć? Czy to jest poważnie cała ta wielka kopalnia? Nie, może, może muszę podążać za wodą, nie, to też mnie jakoś daleko nie zaprowadzi. Co to kurwa jest? Ej, poważnie? Serio? Ej, to, to, to miała być to wielka kopalnia, którą, nie wiem, która miała mnie uratować, miała dać mi tyle zasobów, że ja nie mogę? Każdy sobie to tak zachwalał, prawda? Tak. <laughs> No, trochę, trochę ciul. Nie, nie wiem, co prawda, czy w ogóle będziemy mieli szczęście Obsidian, e, czy będziemy mieli szczęście do, do tej serii, muszę wam powiedzieć, ponieważ ostatnio właśnie na Minecrafta sobie też odpalam na streamie i tam mam niesamowitego farta, jeżeli chodzi o diamenty, czyli tam po prostu diamenty znajduję kiedy chcę. Na dobrą sprawę nic mi, nic mi nie brakuje, w sumie zapalę wam trochę światła, bo pewnie boicie się ciemności, prawda? No ale nie, nie bójcie się, Papa Agis jest po to, aby a, na pewno nie być waszym ojcem. Wal się. Kurde bela. Ciekawi mnie, kto, kto do mnie teraz dzwonił, co nie mam takie retrospekcje, ale pierdolę to, nagrywam teraz odcinek, nie? Są to takie osoby, które w sumie na pewno też to znacie, co nie? Taka osoba, która nigdy do was nie dzwoni, ale później, nie wiem, wali wam się wszystko w życiu, co nie? Tak dosłownie wszystko. I nie, nie mówię teraz, że u mnie się coś wali, bo u mnie w sumie jest nawet stosunkowo okej ostatnio. Ale no po prostu macie swoje rzeczy do roboty, prawda? I robicie sobie coś, tak jak ja w tym przypadku, może nagrywacie Minecraft Let's Play dla swoich widzów, którzy lubią oglądać Minecraft Let's Play i nagle dzwoni jakaś osoba, która nigdy kurwa nie dzwoni, co nie? Ta. I żeby tego mało było, to osoba, która nigdy nie dzwoni, jeszcze oprócz tego, że nigdy nie dzwoni, to teraz nagle jak już dzwoni, to coś chce, co nie? Nie, nie zadzwoni tak, żeby się spytać, co tam się ma, fajnie, jak tam życie leci, a co potrzebujesz, tylko zadzwoni po prostu po to, aby no, siema, pieniążki, albo siema, coś tam, albo no, chodź tam gdzieś pójdziemy.
Albo co, coś tam zrobimy, nie? I to takie średnie jest, nie? Ja osobiście nie jestem tego typu fanem e, rzeczy, co nie? Z drugiej strony w sumie też nie jestem fanem ludzi, którzy tak piszą, tak no hej siema, co tam? No to wtedy odpisujesz, że fajnie, co nie? No bo w sumie nie chcesz wchodzić w jakąś głębszą interakcję, że masz tak na dobrą sprawę kliniczną depresję i no, ciężko jest, prawda? Więc odpisujesz, że jest fajnie, tak? No i ta osoba wtedy, no, no to fajnie. No to fajnie. E, co to kurwa jest? E, no i, i, i co? I wtedy jak ta osoba odpisze, że fajnie, no to, no to sobie, o patrz, diamenty, znalazłem, widzisz? Kurde bela, ale dobry jestem. W końcu! Ile? Pięć odcinków, sześć, siedem, nie wiem, ale diamenty w końcu, ja jebie, myślałem, że to się nigdy nie stanie. Siema, chodź do papy. Diamond, dokładnie tak, w sumie czekaj, mogę tu coś wykopać, żeby ja jebie. O, dużo tych diamentów, ale jazda. Czekaj, to sobie walniemy tutaj pochodniem. Będziemy sobie kopać, prawda? Spoko, spoko, w końcu kurwa progres, nie? Bo już, już naprawdę myślałem, że ta seria to będzie takie, no, ja pierdolę nie o niczym. A czekaj, co to jest tam? Co to jest? Bo to jakieś nowe jest, takiego to jeszcze nie widziałem. Ej, kurwa, mi zaraz tlenu zabraknie, o Jezu. A! Nie chcę tonąć, przepraszam, jest spoko. Dobra, musimy, musimy coś wykminić, żeby nie tonąć, prawda? Więc może... Może wykopię trochę tego i to powinno mi pomóc? Ogólnie ta woda ma jakiś taki dziwny kolor, jest taki jakiś, no, no, no dziwny, co nie? Jak jeszcze tego nie mówiłem. Tam dalej jakoś mogę, mogę tam przejść? Tak. Aha, to mnie ściąga na ziemię, Roger. Co dalej? Nie wiem, kurwa, trudna sytuacja, ty. Trudna sytuacja, ale spoko, nie? Pierwsze diamenty, pierwsze pięć. Nie, nie jest to jakoś tam super dużo, ale mogło być gorzej, więc nie będę narzekał. Dobra, skręcimy może trochę w lewo i ewentualnie ominę cały ten cyrk z wodą i kiedyś dojdę do pozostałych diamentów. Jakieś creepy dźwięki znowu ja jebie. A propos creepy w sumie, to ostatnio zacząłem się bawić trochę znowu w voice actora, w takiego, jak to się, jak się mówi voice actor po polsku? No, lektor to chyba nie do końca. Bo nie, nie wiem, ja tam nie, no nie, no nieważne, ale w każdym razie zacząłem się bawić troszkę swoim głosem znowu i to nie dlatego, aby flexować przed wami, że mam lepszy od was, ale dlatego, żeby zrobić w końcu w sumie mój nowy projekt na kanale, który mam już od dłuższego czasu. Oho, czy to jest część druga tej e, kopalni? Chyba tak. Oho, ej, rzeczywiście, dobra, to teraz trzeba wykminić, jak tam wejdziemy. No tak, ale... Halo? O kurwa, dobra, to ja spadam, chłopaki, nie? Na razie. Trzeba jakby tego creepera tak sprowokował, żeby chłopak eksplodował, to by było zajebiście.
Kurwa, Clipper! Holon tu. Clipper, ty cioto, no weź eksploduj, to będzie multikill. Ja jebie, ale ty jesteś ciężki do przekonania. Dobra, pierdolę to, idę teraz w tą stronę, bo ten Clipper jest jakiś pojebany. Eee, w tą stronę idziemy, ale też się dokopię pewnie do tego samego, bo jeszcze jestem za, za blisko. Eee, o czym ja mówiłem? Aha, że nowa seria na kanale, że takie e, parę takich creepypast chciałbym wam po, poczytać, co nie? E, może niekoniecznie creepypasta, ale po prostu e, historyjki przede wszystkim od widzów, które tam czasami dostaję na maila czy coś takiego. Swoją drogą mój mail jest w opisie, jeżeli chcecie i no, no, chciałbym to ewentualnie tak troszeczkę po, polektorować, prawda? Zobaczyć, jak to wyjdzie, dodać temu troszeczkę tak nowej atmosfery, że tak powiem, co nie? Bo historyjka historyjką, spoko sprawa. Tylko no, mam, mam ochotę, że tak powiem, bardziej, bardziej się zaangażować w klimat, co nie? Czyli, czy, czy może, nie wiem, bardziej zaangażować w klimat to też źle powiedziane, bo w sumie w historykach też się angażuję w klimat, ale tutaj chodzi jednak o taki bardziej straszny klimat i wiesz, e, creepy i w ogóle co to jest, kurwa? Co to jest? E, magma block. A, magma. Fajnie, fajowo. Fajnie, że mi zmywasz też pochodnie. Kurwa, jego mać. Czekaj, bo tutaj to dalej jakoś idzie. Oho, ty, tam jakieś algi rosną, kurwa, pod ziemią algi rosną, co jest? Czekaj, no nic, popłyniemy, zobaczymy. No właśnie mówiłem, kurde, dzisiaj będzie progres robiony, no i jest progres, kurwa, robiony, no. Ja jebie. Eee, halo? Co to jest? O kurwa. Ale jazda. Ty patrz. <laughs> Ale be... Czekaj, jak się nie udławię, to będzie spoko. Ty, patrz, co ja kurwa znalazłem. To jest chyba ta... Nie, nie tarcza, tylko ta... Nie, świątynia podwodna, coś takiego. Nie wiem, co to jest. Kurwa, ale też ciężko będzie tutaj pracować, bo ja w ogóle powietrza nie mam, nie? Tam jest ten statek. W sumie statek będzie łatwiejszy trochę, nie? Dobra, to do statku. Bo tutaj nie wiem, no to jest ta świątynia niby, ale ona jakoś tak wygląda, jakby była trochę zgliczowana z terenem, po prostu z okolicami, także zrezygnuję. Tutaj ten statek powinien być dużo łatwiejszy. Halo, eksploracja? Już, kurwa, już, już. Ała! O ja jebie. O Boże. Mogę wyjść z gry? Dziękuję.
Dobra. E... Kto by o tym pomyślał, prawda? Niesamowite. Ladies and gentlemen, agis sto. Dopiero się uczę pływać w tej grze, okej? Dobra, zrozumiałem, spoko, fajnie. O boy. Zajebiście, nie? <laughs> Dobra, plus jest taki, że nie ma wielkiej dramy, bo... O, teraz przy okazji jeszcze tej temy pływają. No dobra, to może nie ma wielkiej dramy. Zobaczymy. Jak będę miał swoje diaksy, to będę zadowolony. Jak mi diaksy wyparują, to będę trochę mniej zadowolony, ale tak poza tym to spoko chyba. Halo, diaksy? Emerald jest, pochodnie są. Ty, to możesz spierdalać, gościu. Czekaj, diaksy? Diaksy są, okej, dobra. Dobra, to jestem uratowany, spoko. Myślałem, że będzie większa tragedia. Czyli zgon zaliczony, prawda? Zgon zaliczony, ale poza tym, jak to się mówi, bez ryzyka nie ma zabawy i no dzisiaj w sumie zabawa była, a nie dość, że była zabawa, to jeszcze był profit, proszę bardzo, bo w końcu mamy jebane diaksy i w końcu można coś zacząć robić. Tam w sumie kolejna jakaś taka świątynia podwodna, czy coś to jest. Wiem, że gdzieś tam ma być podobno w tym skrzynka właśnie, co nie? Że tam się idzie, tam jest skrzynka, chyba. I, i ona ma mieć lód w środku, tylko sprawa jest taka, że po pierwsze nie mogę tej skrzynki znaleźć, po drugie na streamie raz ją znalazłem i wszedłem w to i wybuchło. Ta, ale diaksy w końcu, ja pierdolę, tyle żeśmy na to czekali. Jest! Udało nam się w końcu. Niedużo, niedużo, no nie jest to jeszcze jakaś e, niesamowita ilość, której... Myślałem, że kurwa drzwi otworzył, Jezus. Uff. E, nie, no nie, nie jest to jakaś niesamowita ilość, której nikt wcześniej nigdy nie widział, no ale jest to początek, prawda? I przy okazji tutaj nasza farma już zaczyna się opłacać, także spoko. A, no. I, i chlebik, i, i w ogóle wszystko inne i tak dalej. A także mam nadzieję, że dzisiaj, no w sumie zapomniałem, zapomniałem wątku, trochę mi wątek uciekł, co nie? Miałem, miałem coś tam dokończyć. Mam nadzieję, że ten wątek, który miałem dokończyć, nie był taki ważny, ponieważ w tym miejscu pożegnam się z wami ja, czyli agis. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Jeżeli macie jakieś sugestie co do tego, co mógłbym ewentualnie robić w tej serii, a czego mógłbym nie robić, albo na przykład, żebym poszedł się wykąpać z tosterem w wannie, to zapraszam was do komentarzy, ponieważ zawsze staram się je czytać. No cóż, w każdym razie żegnam się z wami ja, czyli agis i cześć!
Yes.